Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W synagodze w Kafarnaum Jezus powiedział: Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. A wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak, świadom tego, że uczniowie Jego na to szemrali, rzekł do nich: to was gorszy? A gdy ujrzycie Syna Człowieczego wstępującego tam, gdzie był przedtem, to duch daje życie, ciało na nic się nie zda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem. Lecz pośród, pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy nie wierzą i kto ma go wydać. Rzekł więc: oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli nie zostało mu to dane przez Ojca. Od tego czasu wielu uczniów Jego odeszło i już z nim nie chodziło. Rzekł więc Jezus do dwunastu: czy i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś świętym Bożym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. W pierwszym czytaniu słyszymy o wstawaniu, czyli że Piotr, który przychodzi do Liddy, najpierw spotyka Eneasza, który jest chory, od ośmiu lat leży w łóżku. Jak sobie tak pomyśleć, osiem lat leżeć w łóżku. Słyszę ostatnio, że jest nowy lockdown w Chinach i ludzie już nie mogą wytrzymać i przez okna wyskakują. A ten Eneasz osiem lat, to jest w ogóle nie do pomyślenia. I Piotr mówi, Jezus cię uzdrawia po ośmiu latach. Wstawaj.
Później nie mija chwila, a jest zaproszony do innego domu, gdzie spotyka Tabitę, umarłą. I tak jak powiedziałem na początku, Bóg mówi, mogę więcej. Co to jest osiem lat? Dużo. A umarłą wskrzesić? W imię Jezusa wskrzeszam. Czy to jest takie słowo, które pokazuje nam, gdzie jest choroba taka, która mnie zatrzymuje w moim życiu? Może od ośmiu lat, może więcej mnie zatrzymuje. I nie wierzę, że mogę być uzdrowiony. Ale też mogę się pytać, a gdzie jest śmierć w moim życiu? I y, czy mogę być wskrzeszony? I oczywiście można to jakoś stawiać w takiej opozycji, ale tak naprawdę to dotyczy konkretu życia. Tak jak możemy trochę oddzielać, że jesteśmy teraz na mszy świętej i myślimy sobie, a to, co przeżywamy tutaj na mszy świętej, to jest trochę co innego niż to, co jest w moim życiu. Tak trochę zostawiam życie za drzwiami i przychodzę tu i przeżywam Eucharystię, a potem zostawię Eucharystię i potem znów zacznę przeżywać dalej moje życie. I oczywiście nikt tak nie myśli, że a, Eucharystia nie ma się nijak do mojego życia. Oczywiście, że Eucharystia ma się do mojego życia. Ale wydaje się, że pytanie jest o to, jak blisko ono jest. Jak to, co robi Jezus tu, jest blisko mojego życia. A raczej można by powiedzieć, jak blisko jest mojej choroby, jak blisko jest mojej śmierci. To, co tutaj przeżywamy. Bo Jezus chce być bardzo blisko. Czy my też chcemy, żeby to było bardzo blisko? Oczywiście pytanie, można pomyśleć, retoryczne. Jakoś chcemy, a jednocześnie jest coś, jakie takie dwie płaszczyzny w nas. Jedna chce, a druga nie chce. I czasami Pan Bóg daje taką łaskę, że to się przenika. I myślę, że warto podczas tej Eucharystii o to prosić, żeby to, co jest tu, czyli życie Jezusa, Jego śmierć, zmartwychwstanie, wszystko to, co było w życiu Jezusa, żeby przeniknęło moje życie.
Czasami nawet wtedy, kiedy nie do końca chcemy właśnie. Naturalnie jako dominikaninowi mi się to kojarzy z wskrzeszeniem młodzieńca, którego dokonał święty Dominik. No my jakoś w ten jubileusz osiemsetlecia Dominikanów w Polsce sięgamy do tego, bo to jest źródło tego, że my tu dzisiaj jesteśmy, że możemy tutaj być w Łodzi, że możemy do was głosić. Że całe nasze życie, powołanie tak naprawdę zrodziło się z tego jednego wskrzeszenia, że Iwo Odrowąż, biskup z Krakowa, był w Rzymie, no i podczas procesji, którą prowadził święty Dominik, siostrzeniec kardynała, później papieża Honoriusza, spadł z konia i się zabił. I bracia pobiegli do świętego Dominika, że jest wielkie nieszczęście, bo podczas tej wspaniałej procesji taki wypadek. I miał się pomodlić święty Dominik, niektórzy mówią, że nawet się uniósł nad ziemię w tej modlitwie i wskrzesił tego chłopca. I jak to zobaczył biskup Iwo, mówi: daj mi takich kaznodziejów do Polski. Na co święty Dominik miał powiedzieć: daj mi ludzi, dam ci kaznodziejów. On wtedy dał Jacka, Czesława, Hermana i oni za rok, dwa już szli do Polski i stąd tu jesteśmy. To się dzieje dlaczego? Dlatego, że się przeniknęło. Życie Jezusa, Jego miłość, Jego łaska się przeniknęła z życiem świętego Dominika, tego siostrzeńca kardynała. Przeniknęło się z życiem biskupa Iwona. Ma szansę się dzisiaj też przeniknąć z moim życiem. Że te miejsca choroby, te miejsca śmierci, które są w moim życiu, te doliny wyschłych kości, może widzimy je, że od lat sobie z czymś nie możemy poradzić, że może właśnie się ma to przeniknąć wreszcie, że tam Pan Jezus znajdzie swoje miejsce. To nie jest proste. Jak czytam ten fragment Ewangelii, który y, mamy na dzisiaj, to naturalnie też to idzie, to jeszcze może pozwólcie o tym powiem, w mojej pamięci, do takiego y, momentu w moim życiu, jeszcze przed zakonem, kiedy taki stałem się gorliwszy. Ta gorliwość polega na tym, że codziennie biegałem do kościoła. I to y, zupełnie nie przystawało do moich kolegów, tam punkowców, hipisów, z którymi po kościele miałem próby jakieś z punkowym zespołem i tam I myślę sobie tak w pewnym momencie, chyba przesadzam, dewocieję, nie? Tutaj jest punkowe życie, a tutaj jest ten codzienny kościół bez przesady. To się nijak ma do siebie. I postanowiłem się nawrócić, w cudzysłowie. Mówię, nie będę już chodził do kościoła codziennie. Tak w niedzielę starczy. I pamiętam, nie chodziłem przez bodajże cztery czy pięć dni. I któregoś ranka obudziłem się z jakimś takim wewnętrznym wyciem serca, że tęsknię. I wtedy przyszły te słowa, których tak za bardzo nawet nie znałem, ale zacząłem mówić je. Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. I nie bardzo wiedziałem, jak to się ma do mojej sytuacji, ale te słowa mnie przywróciły. Przywróciły mnie Jezusowi, przywróciły mnie Kościołowi. Mógłbym powiedzieć, przywróciły mnie do, do życia, które chciałem porzucić. Może z jakichś nawet ludzkich, słusznych kombinacji, bo nikomu nie polecam dewocji. Ale coś tu się wydarzyło ponad to, co chciałem i ponad to, co przewidywałem. I mówię o tym dlatego, że wierzę głęboko, że w każdym z nas, w życiu każdego, każdej z nas jest taki moment. Może czasami potrzebujemy go doświadczyć, jak odejdziemy, żeby Pan Bóg nas z większą siłą przywrócił i to będzie jakoś doświadczenie wiary. Ale to, i do tego wracam, bo wydaje mi się to jakoś najistotniejsze do przekazania i co wypływa z tego słowa, że jeżeli się tu gromadzimy, to bardzo warto prosić o taką łaskę, żeby życie Jezusa przenikało się z naszym życiem. Dużo bardziej niż tego pragniemy, dużo bardziej niż sobie to wyobrażamy. Na pewno Pan Jezus chce być dużo bliżej niż jest. Chyba najmądrzejszym sposobem, by to się stało, jest po prostu uwielbianie Go i zapraszanie, żeby, i dawanie Mu wolnej ręki, żeby mógł przychodzić tak, jak tylko chce. On wie dokładnie, gdzie potrzebujemy uzdrowienia, wie dokładnie, gdzie potrzebujemy wskrzeszenia, wie dokładnie, gdzie potrzebujemy właśnie tego przenikania. Ty jesteś świętym Bożym, Jezu Chryste, tak jak powiedział Piotr. Nie mamy do kogo iść innego, bo w Tobie jest życie, w Tobie jest pełnia życia. Amen.